Trzecia niedziela zwykła, lekcjonarz, czytanie pierwsze z księgi proroka Izajasza. To najpierw uczyń, zrób to prędko, kraino Zabulona, ziemio Neftalima, drogo do morza i pozostali mieszkańcy terenów nadmorskich oraz obszarów za Jordanem, Galileo różnych ludów, dziale Judei. Ludu idący w ciemnościach, spójrz na to wielkie światło, mieszkający w mroku krainy śmierci, oto światło wam rozbłyśnie. Tak wielu jest tych, którzy ty z radością przyprowadziłeś z powrotem. Będą się radować przy tobie, jak ludzie radują się przy żniwach, lub jak ci, którzy dzielą się łupem. Jarzmo ich przygniatające zostało połamane, a także rózga z nad ich karku. Rózgę ciemiężców zmiażdżył Pan, tak jak w owym dniu w czasach Madiama. Drugie czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Was zaś proszę, bracia, przez imię Pana naszego Jezusa Chrystusa, żebyście wszyscy to samo mówili i żeby nie było między wami rozdwojenia, ale bądźcie doskonale zgodni w tej samej myśli i w tym samym zdaniu. Dano mi bowiem znać o was, bracia moi, przez ludzi Chloi, że są spory między wami. To zaś powiadam, że każdy z was mówi, ja właśnie jestem Pawła, ja zaś Apolla, a ja Kefy, ja znów Chrystusa. Rozdzielony jest Chrystus? Czy Paweł był za was ukrzyżowany? Albo w imię Pawła jesteście ochrzczeni? Chrystus bowiem nie posłał mię chrzcić, ale Ewangelię głosić, nie w mądrości słowa, aby się nie stał daremny krzyż Chrystusowy. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. A usłyszawszy, że Jan został wydany, odszedł do Galilei i opuściwszy Nazaret, przyszedł i zamieszkał w Kafarnaum nadmorskim, na krańcach Zabulona i Neftalego, aby wypełniło się, co było powiedziane przez Izajasza, proroka, mówiącego: Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, droga morska, tamta strona Jordanu, Galilea narodów. Lud przebywający w ciemności światłość ujrzał wielką i tym, co przebywają w krainie i cieniu śmierci, światłość wzeszła.
Odtąd zaczął Jezus zwiastować i mówić: nawracajcie się, przybliżyło się bowiem Królestwo Niebios. I przechodząc nad Morzem Galilejskim, ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, rzucających sieć do morza. Byli bowiem rybakami. Mówił do nich: chodźcie za mną i uczynię was łowcami ludzi. I natychmiast zostawiwszy sieci, poszli za nim. Gdy poszedł dalej, ujrzał dwóch innych braci, Jakuba Zebedeuszowego i Jana, brata jego w łodzi z Zebedeuszem, ojcem ich, oporządzających swe sieci, i wezwał ich. A oni natychmiast, pozostawiwszy łódź i swego ojca, poszli za nim. I chodzili po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i zwiastując Ewangelię Królestwa i lecząc wszelką chorobę i wszelką niemoc wśród ludu.